Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Biorąc pod uwagę stale rosnącą liczbę jednośladów na polskich drogach, zawód ten wydaje się być atrakcyjny i potrzebny, szczególnie że daje możliwość łączenia pasji z pracą zawodową.
W studiu gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Rozmawiamy dzisiaj o zawodzie mechanik motocyklowy. Zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Podobnie jak w przypadku mechanika samochodowego, praca polega na dokonywaniu przeglądów, napraw i konserwacji, tyle że motocykli i skuterów. Warto dodać, że obecnie te pojazdy wyposażone są w bardzo skomplikowane rozwiązania techniczne, dlatego ich naprawa wymaga fachowej wiedzy. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie mechanik motocyklowy powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji M O T zero cztery diagnozowanie, obsługa i naprawa pojazdów motocyklowych, diagnozowania podzespołów i zespołów pojazdów motocyklowych, obsługiwania i naprawy podzespołów i zespołów pojazdów motocyklowych. Na co dzień wykonuje prace konserwacyjne i naprawcze motocykli, kontroluje stan techniczny zespołów i układów motocyklowych oraz sprawdza działanie pojazdu jako całości, korzysta z dokumentacji technicznej przygotowanej przez producentów, a dotyczącej konkretnej marki i modelu pojazdu.
Mam do Pana kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Mechanik motocyklowy może pracować w warsztatach naprawy motocykli oraz warsztatach samochodowych, które zajmują się naprawą motocykli, w stacjach diagnostycznych, firmach produkujących motocykle oraz salonach sprzedaży. Może także prowadzić własną działalność.
Zanim poproszę Pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie, zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto.
No, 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 no mówię ci po prostu czad, no, takich ścigaczy to ja jeszcze nie widziałam, a... A ty wiesz, co jest najlepsze? I kupiłam motor! <laughs> A, a je, jak to trzeba mieć prawo jazdy?
Marto, jesteśmy na wizji.
A, jesteśmy na wizji. A tak. <laughs> Dzień dobry. Dzisiaj wśród tych pięknych maszyn będziemy rozmawiać o zawodzie mechanika motocyklowego. Wolność, prędkość, wiatr we włosach. Już się nie mogę doczekać, kiedy przetestuję swój motor.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jak to się stało, że wykonuje pan ten zawód?
Ha, pochodzę z miasta, które słynie w Polsce z wyścigów żużlowych. W dzieciństwie ojciec zabierał mnie na te wyścigi i tak zrodziła się moja pasja do motocykli. Wprawdzie planowałem trenować żużel, no ale niestety nie wyszło. Pasja do motocykli jednak pozostała. A że zawsze lubiłem majsterkować, to postanowiłem, że jeśli nie mogę się ścigać, to będę te motory naprawiał. Skończyłem szkołę samochodową i zacząłem pracę w jednym z warsztatów. Na początek jako stażysta, ale sam posiadam dwa motory, no w tym jeden zabytkowy. One były moim najlepszym materiałem do nauki. No i szybko wyspecjalizowałem się w naprawie, no właśnie motocykli.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonanie każdej pracy ma swoje zalety, ale także i wady. Zobaczmy porównanie.
Zalety wykonywania zawodu mechanik motocyklowy. Praca dla pasjonatów motocykli, dająca satysfakcję z prawidłowo zdiagnozowanej i usuniętej usterki. Praca w różnych pozycjach, również w ruchu. Praca głównie w pomieszczeniach zamkniętych. Wady wykonywania zawodu mechanik motocyklowy. Narażenie na zanieczyszczenie powietrza pyłem, nieprzyjemny zapach spalin, hałas i drgania, niebezpieczeństwo urazów takich jak poparzenia, ukłucia i skaleczenia, porażenie prądem, stłuczenia kończyn, częsta praca w wymuszonej pozycji.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo Marto!
Halo, studio, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, mój kolega w studio ma jeszcze do pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Ważne, żeby być dokładnym i dociekliwym. Dobry mechanik potrafi się skoncentrować tak, żeby znaleźć i naprawić każdą usterkę. No, jeśli pracuje się w mniejszym warsztacie, to trzeba być przygotowanym na nawiązywanie kontaktu z klientem. Czasem trzeba go przekonać, ponegocjować ceny, no i tak dalej. No i trzeba być na bieżąco, śledzić wszystkie nowinki i zmiany na rynku, ale dla nas, pasjonatów motoryzacji, to czysta przyjemność.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje mechanik motocyklowy. Przyjmuje motocykle do przeglądu lub naprawy. Sprawdza działanie pojazdu oraz jego podzespołów za pomocą urządzeń diagnostycznych. Ustala i usuwa usterki w zespołach i układach motocykli. Wykonuje prace demontażowo-montażowe, naprawia i reguluje zespoły i podzespoły pojazdu, w tym silnik i skrzynię biegów, sprzęgło, układ hamulcowy, kierowniczy i zawieszenie. Sprawdza jakość wykonanych prac poprzez jazdę próbną oraz za pomocą urządzeń diagnostycznych. Rozróżnia i interpretuje parametry techniczne pojazdów, silników spalinowych, urządzeń oraz narzędzi stosowanych w warsztatach. Przeprowadza kalkulacje dotyczące zużycia surowców, materiałów oraz czasu wykonania usługi w oparciu o dokumentację technologiczną lub taryfikatory.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Poważnym przeciwwskazaniem jest ograniczona sprawność rąk, ponadto znaczne wady wzroku i słuchu, a także alergie i uczulenia.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie.
A tutaj posłużę się przygotowanym wcześniej materiałem. Proszę spojrzeć.
Mechanik motocyklowy ma duży wybór miejsca pracy. Może pracować indywidualnie, na przykład w niewielkim warsztacie usługowym, lub zespołowo w większych zakładach lub fabrykach. Usługi w zakresie serwisu oraz napraw motocykli rozwijają się w szybkim tempie, dlatego szacuje się duże zapotrzebowanie na specjalistów w tej branży. Najwięcej miejsc pracy istnieje w dużych aglomeracjach miejskich, gdzie skupienie jednośladów jest największe.
Na zakończenie chciałbym dodać, że przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie mechanik motocyklowy, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki, M O T zero cztery. Praca w zawodzie mechanik motocyklowy. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy M O T zero cztery lub dwa lata nauki w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji M O T zero cztery egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie mechanik motocyklowy. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym, potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie mechanik motocyklowy, po przepracowaniu minimum trzech lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie mechanik motocyklowy, praca w zawodzie mechanik motocyklowy.